Witajcie! Dzisiaj w naszym programie mamy niesamowitego aktora, dwukrotnego nominanta do Oscara w tym roku, właśnie Daniela Markowskiego.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Daniel, twój sukces imponuje. Jak ci się udaje trzymać takiego poziomu? To są geny albo może magia?
Wiesz co, fenomenem mojego sukcesu jest przede wszystkim duży wysiłek fizyczny oraz umysłowy i nie tylko mój, ale także ogromnej ilości ludzi chcących i pragnących stworzyć coś pięknego i niesamowitego w tej dziedzinie.
A co do twojego akcentu?
Daniel Markowski.
O ty zbrodniarzu, cudowny i prosty, elementarny, pierwotnie wspaniały, ty gnoju miasta, ty
Wszystko dobrze.
tytanicznej korosty, tłumie, o tłumie rozszalały, faluj, straszliwa masso, po ulicach. Jest! Tak jest, tak cię potrzeba robić.